O, nowy fajny youtuber.
Mogłoby się wydawać, że ja jestem jakimś kurwa wielkim ruchaczem i tak dalej, ale naprawdę nie. W sensie ja nigdy się nie umówiłem na Grindrze na hookup, czyli na takie spotkanie na seks i no dobra, jakby nie jestem święty, zdarzyło mi się, że uprawiałem seks z kimś, kto nie był moim chłopakiem, ale kimś miałbym naprawdę załapać spinę, to tylko jakby z The Gay House i jakby chłopaków naprawdę nie lubię, bo są jakby mam jakąś historię z nimi związaną, ale nie chcę tego opowiadać, jakby to jest nieistotne, faktycznie może to jest prywatna sprawa, ale po prostu są to najbardziej sztuczne osoby i jakby film Cała Prawda o nas to jest zero prawdy na ich temat i ich dom jest stary i brzydki i w ogóle dramat, w sensie spadek jakości kontentu.
Proszę, nat, proszę natyka, e, mam nie, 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 a po drugie, e, a po drugie, e, słuchajcie, e, po prostu kurwa, mamy koronawirusa. No ludzie, no nie, nie, nie po prostu.
Wolny Kurdystan, wolna cipa.
<laughs> O. I to nie jest tak, że ja hejtuję kogokolwiek, ja po prostu wyłapuję momenty, które mi się nie zgadzają i je udostępniam, żebyśmy się wszyscy pośmiali.
Bo to się już, to się naprawdę staje powoli męczący ten hejt. Uwierzcie, no nie idzie tego już strawić. W dzień w dzień słyszeć to samo. To jest nudne.
Nie wiem jak wy, ale no ja jestem po prostu kurwa zdruzgotany.
Witam was w moim ogrodzie, w którym żyje sobie w smrodzie.
Hej Marcin śmieciu, widzę, że masz obsesję na moim punkcie, ale módl się, żebym cię nie spotkał nigdy w glamie albo gdzieś na mieście. Bo będzie kurwa po tobie, stary.
No i tutaj chyba powinienem kurwa skończyć. Pierwsze zdanie, jakie wypowiedziałeś, to jest zwykła groźba, więc nie wiem, nie wiem, czy jest sens cokolwiek dalej mówić, ale zobaczymy, co będzie dalej. A ja obsesji, mój drogi, nie mam, po prostu cię obserwuję i dobrze o tym wiesz, gadaliśmy na temat tatuażu, zanim chyba założyłeś kanał na YouTubie, więc ja nie wiem, jaka tu jest obsesja, po prostu cię obserwuję.
W sensie, ja wiem, że pewnie cię odbyt swędzi, bo nikt nie chce kurwa włożyć w takie gówno jak ty, ale jakby, no, nie musisz się wyżywać na mnie.
Nie swędzi, bo się dzisiaj drapałem rano patykiem, jak wstałem, tym tutaj. I się kurwa nie wyżywam na nikim, w przeciwieństwie co do niektórych.
Ja e, powiedziałem, że się nie spotykam z ludźmi z Grindra, bo się nie spotykam, a to, że wysyłam nudesy, to jest kompletnie inna.
No i jakbyś zobaczył moje story i go posłuchał i poczytał, no to byś wiedział, że tylko to mnie rozbawiło. Mówienie, że nie spotykam się z nikim, potem są twoje nudesy, gdzie kurwa to nie są nudesy, bo jesteś tam zakryty, ale to trzeba było zamazać. A potem mówisz, no jednak się czasami coś zrobiło i tylko o to chodzi.
Dostałeś to, co chciałeś, znalazłeś się na moim stories, czyli zwróciłeś na siebie uwagę, ale nie licz, że zyskasz followersów dzięki temu, bo nikt nie obserwuje takich bezwartościowych śmieci jak ty.
Na twoim story to ja już, kochany, byłem. czternastego lutego. Wstawiłeś mnie pierwszy raz na, na swoje story z jakąś pierdolniętą ankietą. Możesz sobie cofnąć swoje, tam, swoją historię do tego momentu i zobaczysz, jak wstawiłeś screena mnie i kazałeś ludziom robić jakąś ankietę. Nie ja cię pierwszy wstawiłem. A śmieć to mało powiedziane.
Okej, czyli ten kurwiszon, który ma niewielu obserwujących, pewnie e, trzy czwarte skupionych, chce zrobić kanał, gdzie ujawnia prawdę na mój temat. Stary, ale ja się niczego nie wstydzę. Ja zbankrutowałem kiedyś i wyszedłem z bankructwa, więc uważam, że to nie jest prawda, którą trzeba ujawniać. To jest coś, z czego można być dumnym jako przedsiębiorca, że zbankrutowałeś raz.
Mnie lepiej opisuje słowo wysypisko zamiast śmiecia, to po pierwsze. A po drugie, no nigdzie nie śmiałem się z twojego bankructwa, bo nawet o tym nie wiedziałem. Wiedziałem z tego, co mi ktoś napisał, że ci firma nie wyszła. I gratuluję ci, jeżeli zbankrutowałeś i wyszedłeś na prostą, no to to jest super. No. Z punktu widzenia przedsiębiorcy to jest mega, mega sztuka i bardzo ci tego gratuluję, wiesz. Ja bardziej mówiłem o rzeczach prywatnych, bo to jest bardziej szokujące. Ile osób napisało, że się ciebie boi i w zaufaniu wysłali mi jakieś tam dokumenty czy jakieś rzeczy. To mnie bardziej zszokowało. No ale tego nie wstawiłem, jak widzisz, bo to jest twoje prywatne życie. A ja na zakładanie nowego kanału nie mam czasu, stary. To jest pracochłonne i trzeba nad tym siedzieć. Nie, nie mam, nie mam, nie mam czasu.
Poza tym wiesz, nawet jak się ma sto obserwujących, no to też kiedyś byłeś w tym miejscu, więc ja nie wiem, nie wiem do czego dążysz. Ze swoich obserwatorów też się śmieję, że ktoś ma sto sześćdziesiąt, czy nie wiem, czy pięć tysięcy, nie, nie ogarniam tego, jakim wyznacznikiem fajności jest liczba osób, która cię obserwuje. To jest szokujące.
Kolejny stary, brzydki, puszczalski pedał, który myśli, że jest kimś, a jest nikim.
No jeszcze taki stary to ja kurwa nie jestem, daj mi te kilka lat, co bym się zestarzał ładnie. Puszczalski, no pff, muszę ci tutaj, wiesz, <laughs> przyznać rację, bo się swoje w życiu narobiło, nie? <laughs> A i co tam dalej było? A, to co zrobiłeś? Tak jak ISIS robi, nie? To tym to się chyba zajmie albo prokurator, albo jakiś ośrodek, który monitoruje zachowania homofobiczne, czy jakieś tam w internecie, bo no ja ci groził ani śmiercią, ani niczym nie będę. Nic nie zwyzywałem cię, ani nic nie zrobiłem ci złego. Wręcz przeciwnie, doceniam twoje prace, bo ładnie tatuujesz, tylko tyle. Ale rozbawiła mnie twoja hipokryzja i tylko to pokazałem. Więc tyle i nadal swój hejt, wysyłaj te dzieci, które bezmyślnie piszą jakiś stek wyzwisk. A ja no co? <laughs> Idę sobie śmierdzieć w swoim syfie. <laughs> Pa. I tak teraz dodam od siebie, to nawet nie Rafał do ciebie, tylko do, do wszystkich ludzi. Przypomnijcie sobie film, to nie był Wardęga, to był z dupy. Przypomnijcie sobie jego film, gdzie on mówi po Fame M M A, które prowadził. Ile jest kurwa hejtu w internecie. Ile jest właśnie takich bezmyślnych ludzi, no to cię Rafał nazwę bezmyślnym, których obserwuje bardzo dużo ludzi, a oni tych ludzi sprowadzają do poziomu, w którym to się staje jakaś armia nienawistnych i to są dzieci głównie, bo to są młodzi ludzie. I ty właśnie użyłeś tysięcy młodych ludzi, żeby wylać wiadro ścieków na mnie. I pomyśl sobie, że ja, mogę, że ja mogłem być jakimś dzieckiem dziesięcioletnim, który bezmyślnie użył telefonu, a ten hejt teraz by był na dziecko, wiesz? Na twojego brata, nie wiem, na kogokolwiek. Myśl, człowieku. Myśl, bo hejt może niszczyć, wiesz? A ja ciebie kurwa nie zhejtowałem. Mnie po prostu rozbawiła hipokryzja i tyle. A ja jestem jeszcze większym hipokrytą od ciebie, więc ja nie wiem, kogo ty zwyzywałeś, no. Nazwałeś mnie śmieciem. Ja sam, sam to sobie mówię, że jestem śmieciem, no kurwa. No, <laughs> ludzie, ja nie wiem, wyzywasz, wyzywasz kogoś, kto się sam wyzywa. Jeszcze tak bezmyślnie, no. <laughs> Ręce opadają. Jagódki!
Jak znajdę, jak znajdę ten fragment, co, co, co z dupy mówi o tym hejcie, to aż go wrzucę, wiesz? Fajnie, ja ci kibicuję z tym YouTube'em, <laughs> tylko się nie zgub w tym, co robisz, bo chyba twoja jakaś wewnętrzna nienawiść cię popędzi w jakiś słaby, słaby, słaby tor. Wiesz? Wyzbądź się nienawiści, przygotuj się na to, że będzie więcej ludzi takich jak ja, którzy się zaśmieją z czegoś, co zrobisz, nie z ciebie, no bo ja cię nie znam. Ja wiem tylko, że nie miałeś najlepszych relacji z ludźmi i się część ciebie boi, masz jakieś sprawy sądowe o bzdury, bo jesteś tak zawistną osobą. I doskonale o tym wiesz, no. Więc skończ z bezmyślnym hejtem i skończ namawiać ludzi do hejtu. Bo co będzie, jeżeli czyjś młody braciszek się z ciebie zaśmieje, a potem go udostępnisz, a on się powiesi. Tak jak się już działo w internetach.